Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem dalej na Poraju, plaża Maslońska, Maslońskie, czy jakoś to się tak nazywa, piaszczyste. Byłem tu już kiedyś, ale nigdy do wody nie wchodziłem. Zobaczę, jak tu wygląda plażyczka. Malutka, tam jest większa, ale tam łodzie zjeżdżają. Także zapraszam Was na oglądanie tego filmu. Widzimy się później. Woda brudna, ale warto wejść. Trzeba wejść. Pogoda dopisuje. Także kawusia i do roboty. O, ktoś przyjechał. Byłem sam, teraz już nie jestem. Czas na kawusie. Tym razem zrobię kawusię od początku. Leję wodę. Sypię kawę. Ten, kto to chciał, żebym pokazał od początku do końca, to niech uważa. Sypię kawę, ale nie powiem ile, bo każdy inaczej se sypie. Nie będę zdradzał mojego sekretu. Zakręcamy. Stawiamy na palnik, odpalamy rakietę i czekamy, aż się zaparzy. No. Daj. Ciąg dalszy. Dajemy cukier, dwie kostki. Wyłączamy. I oczywiście dodajemy mleka. Ale to tylko ja, a każdy może pić bez mleka. Mam nadzieję, że widać, bo... O, widać, widać. I koniecznie uderzać w boki. A na koniec Smacznego. Sprzęt gotowy. A D H T się włączyło. Idę tam poszukać. Widzimy się przy pierwszym dołku. Na razie nic, same kable. <laughs> Ale jak nie sprawdzisz, nie, nie wejdziesz, nie sprawdzisz, to się nie dowiesz. I głęboko, bardzo głęboko. Jak coś znajdę, to się włączę, bo to koniec. czterdzieści minut. Prawie. Nie ma sensu dalej łazić. Jakieś druty. Dziadostwo. Niech już się zrobi ciepło, bo jest zimno. Opuszczam to miejsce, bo brak internetu, a mam trzy kilometry dalej, mam fajny parking i jakaś plaża blisko jest. Także widzimy się na miejscu. Zobaczcie, co tutaj jest. To właśnie chodziło mi o te kąpielisko, i, a tam jest parking, tam stoję. A tu woda jest spuszczona. No to jutro się można tu pohasać. No, no, no. Tego się nie spodziewałem. To taka mała, mały strumyczek płynie. Czy tu jest? Czy mi się wydaje? Płytki są. Nie szkodzi. Pochodzi się po płytkach. Głęboko nie będzie za to. Pewno będą to czyścić i przygotowywać na sezon. No. Jest the best. I kawałek plaży też jest. Także woderów nawet nie wkładam. Tylko buty. Tutaj stoję w takim przytulnym miejscu, a co najważniejsze,
Kieruj się na południe.
jest internet.
Następnie zawróć.
I to dobry internet. Zostaję tu na noc oczywiście. Ha. Jestem już na zbiorniku. Na dnie zbiornika. Ale tu ktoś chodził. Tak mi się wydaje. No to widzimy się przy pierwszym dołku. Jest pierwsza dwadzieścia groszy. Dobrze jest. Lecimy dalej.
Zobaczcie, co to jest. Pokrywa z, ze smartfona. <laughs> Co to było? Huawei. A gdzie reszta? Ktoś już zabrał. O, dołki są. Ktoś klucz zgubił. Uuu, będzie miał reprymendę w domu. <laughs> Przechlapane. Cały czas sygnał bije, bo tu płyty betonowe są. <laughs> Ale też jest przeszukane. Dziury. Nic. Kończę za chwilę. Koniec. Nie ma co tu szukać. Jakbym miał wszystko kopać, co bucy, to tam płyty bym wyciągał. Ładnie to wygląda, ale te płytki spadną stąd. Jadę dzisiaj montować akumulatory. O dziewiątej trzydzieści jestem umówiony na Odyńcach. O dziewiątej otwierają, także dam im czas na kawę. Jestem już na Odyńcach. Za chwilę przyjedzie ekipa i będziemy wymieniać akumulatorki. I właśnie to są te akumulatory z firmy Li Time. O,
E, sobie byś zrobił zdjęcia.
o kurde, ale potężne. Tu paska nie ma? A nie, z boku jest.
Po bokach, bo jak duży to zawsze po bokach.
To daj, wyciągniemy od razu.
No jak to nic nie waży.
Szkoda. <laughs>
W porównaniu do A G M-ów to to jest
Czekaj, wejdę tutaj. Te akumulatory zostaną wyciągnięte stąd i tamte wejdą tutaj, a te wek.
trzynaście przecinek jeden wolta.
trzynaście przecinek jeden to naładowane.
Tak. No dobra.
Ja to muszę wysłać do... Prosili mnie z tego boskiego Rydwanu, żeby wysłać.
No. To bierzemy się do roboty.
Damper?
Dwa razy po dwieście amper. Ale będzie prądu tyle, co te cztery. Tylko tamte razem ważyły sto dwadzieścia kilo, a te może z pięćdziesiąt?
Myślę, że w dwójkę nawet dwudziestu kilo nie ważą.
O.
Bo
Nie, no mogą ważyć dwójkę dwadzieścia.
no powiem ci, że to jest jakieś dziesięć kilo? No, nie mam wagi, bo byśmy sprawdzili.
No. Elegancko tu weszło, trochę musi być wysunięty, bo wystawałby tutaj, a nie będzie można będzie wtedy przykryć tej skrzynki z bezpiecznikami, czy tablicy, jak tam zwał, tak zwał. Orionik będzie. Tu już chłopcy robią, zaciskają kable. Odyńcy dają radę. Wszyscy coś robią, tylko ja chodzę i się obijam. Tutaj kurde szaleją normalnie. Już zaraz będzie koniec pierwszej zmiany. <laughs> Takie coś będzie montowane zamiast tego. Praca w re. Izolacja, kable, wszystko. O kurde, tego to nie było. Będzie się działo. Wszystko popodłączone. Teraz tylko usunąć ten kabelkowanie, wszystko zrobione, wsunąć akumulator, zabezpieczyć przed przesunięciem i będzie ok. Pajęczyna. Akumulatory podpięte są. Wszystko jest zabezpieczone. Trochę pajęczyny tutaj jest, ale to nie szkodzi. Teraz tylko tam pod maską podłączę jeszcze jedną rzecz i będzie wszystko działało. Wszystko hula. Zakrywamy to, kładziemy lodówkę i w drogę.
Komu w drogę, temu buty.
Brygada Odyńców dała radę. Bez problemu.
Maszyna odpalona i teraz widzimy, to jest ładowanie.
Dokładnie tak, to jest ładowanie z Oriona X S podczas pracy silnika.
A teraz akumulator, pokaż ile na akumulatorach jest, ile tam jest? Trzy.
Ale ja nie mam akumulatora.
Cofnij.
Bo ja nie jestem sparowany z twoim tym.
A.
Bo tutaj... Czekaj, spróbujemy.
Nie, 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 nie pójdzie. O, pójdzie.
Nie wiem, jaki masz kod PIN.
Ja też nie. jeden, dwa, trzy, cztery. Albo trzy, zero.
Spróbujemy.
Dobra, mniejsza z tym, wezmę swój. Yy, weź to włącz ten oto. To jest, idzie z tego, z Oriona, tak?
Tak, to, to idzie z e, akumulatora, z e, alternatora.
No. Także wszystko działa, graj bucy. A jak długo i co i jak się sprawują akumulatory, to, to innym razem, niestety. Dzisiaj nie mogę na tego stwierdzić. Robota skończona. Firma dała radę? Dała.
Pierwsza nasza taka poważna elektryczna robota skończona. Klient ma, miejmy nadzieję, że będzie zadowolony, że gwarancję damy mu nie tylko do bramy, bo od bramy to już nie damy.
Ale zabrałem mu dwa kilometry.
<laughs> I że będzie to wszystko fajnie mu służyło.
Hulało. Mam nadzieję, że tak będzie. I akumulatory się sprawdzą.
Miejmy nadzieję. <laughs>
Tak?
No oczywiście,
No.
Muszą, muszą!
muszą się sprawdzić.
Opuszczam Śląsk, właściwie Zagłębie. Jadę na wschód, na Podlasie. Nie wiem, ile mi to dni zajmie, ale kilka dni na pewno. Także widzimy gdzieś się na trasie. Może na jakiejś plaży czy coś. Zresztą testuję akumulatory. Zobaczymy, jak się będą sprawować. Piękne widoki <clears throat> świętokrzyskie. No. Lubię takie pagórki. Równina to tak, taka nuda trochę jest. A tu zawsze jakiś krajobraz inny coraz bardziej. Jeszcze z pół godziny podjadę i muszę znaleźć jakiś parking. Jestem dziesięć kilometrów przed Jędrzejowem. Moja K F C. Tu zostaję na noc. Mam już dosyć. Jest piękny zachód słońca. Czego więcej trzeba. Lecimy dalej.
Jest piękny poranek, chociaż słoneczka dużo nie ma, ale zanosi się, że będzie. Także jedziemy dalej. Mam prawie trzy godziny jazdy do następnego etapu mojej podróży na wschód. Widzimy się później. Przystanek na kawę. W Orlenie dobra kawa jest. Muszę dopompować, bo mało, mało. Było trzy i osiem, a cztery i cztery będzie gdzieś tak. No idzie. Wreszcie się rozpogodziło. Ciepło nawet jest. Oby tak dalej. O, jaki piękny kościół. Czy to klasztor? O, nawet nie wiedziałem. A, na podwójnej. Niecierpliwe. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale jest ładne. Czas na dłuższy odpoczynek, tylko woda tutaj brudna. Ale ławeczki są. Można posiedzieć trochę. To jest targowisko, ale już nie ma go, zamknięte. Zmiana, zmiana planu. Jadę nad jezioro Firlej. Mam czterdzieści minut i chyba tyle samo kilometrów do celu. Także pokopiemy chyba jeszcze dzisiaj, a jutro może yy, do wody wejdę, zobaczymy, jak tam będzie. Po drodze zrobiłem zakupki, bo dawno nie robiłem. A moje ulubione jogurty jagodowe. Teraz takie pożywienia. Mało mięsa będę jadł. Mniej. Tak mi lekarz powiedział. Jestem już na miejscu. Tam jest plaża, a tutaj stoję na parkingu. Idę zobaczyć, co tam na plaży piszczy. Wiaterek się... Oj, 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 oj. Muszę gardło sobie zasłaniać, bo mi normalnie szkodzi zimny wiatr.
No, jestem już na plaży. Na Google Maps ładnie wyglądała. <laughs> Zobaczymy, co tam w wodzie. O, rura ściekowa. Albo i nie. Można będzie wejść, ale nie dzisiaj. Jutro. Dzisiaj pochodzę po plaży. Także widzimy się później. Jestem już na plaży i mam pierwszy sygnał. Jakiś grosik będzie pewno. E, coś tu nic nie widać. Nie jest. Dziesięć? Dziesięć chyba. No, ale już przeszłem cały ten brzeg. Pusto, cisza była. Teraz chodzę po piasku. Do następnego. Dziwne sygnały. Przy... Jestem na placu zabaw. Ha, ha, ha. Już wiem, czemu takie dziwne. Honda, panie. Taka Honda to jest ho, ho, ho. Coś tu jest jeszcze? O, jeszcze pięć groszy, patrzcie. Hehe, dobrze jest. Zeszłem na chwilę tutaj, bo po drodze, żeby już się nie wracać. Lecimy dalej. Koniec. Szału nie było. Ale motor mam. Nie muszę kupywać. <laughs> Tam są jeszcze dwie plaże, ale tam już nie jadę, bo stąd jadę bezpośrednio do brata. Także wracam już do mojego wehikułu czasu i będę się przemieszczał, ale to jutro. Bo jutro rano jeszcze tu wejdę do wody. Zależy, jaka pogoda będzie. Spacerek. Taki wieczor- wieczorny spacerek. Idę zobaczyć tą drugą plażę. Chyba że nie dojdę do niej. <laughs> Tak jak już mówiłem, trzy plaże tu są. Takie dosyć duże. Więc latem tu można się zakotwiczyć i skakać z jednej plaży na drugą. Chociaż tu już pewno obstawione wszystko jest.
Podobno zbliża się, zbliżają się upały. Także będzie się ciepło robiło i wtedy będzie można jakoś, nie wiem, te zimno mnie trochę zaskoczyło i no i teraz, tak jak piszecie, czosnek, cebulka i soczek z tego. To pomaga. O, jak to się wszystko zazieleni, to to ładnie będzie. To jeziorko naokoło można obejść, objechać. Ciekawe, ile by to zajęło czasu. Ekstra. Także dzisiaj już, jak już mówiłem, nic już więcej nie będę robił. Chyba na tym zakończymy ten film. Rano do wody wejdę, ale to już obejrzycie na następnym odcinku. Jadę do brata. Mam dwieście kilometrów niecałe. dwieście kilometrów. Tam będę jutro yy, na wieczór na mojej miejscówce i będę tam spał, bo, bo to jest przy targu, a w piątek od rana jest targ. Ostatni targ przed świętami. Tak brat mi mówił, także będzie full ludzi. Jakieś zakupki się zrobi w końcu, bo lubię po targach chodzić. Nie doszłem do tamtej plaży. Weszłem, bo tutaj jakiś parking widzę, hotel, restauracja Imperium. Imperium kon- kontratakuje. A, to jest ten parking, ale on jest długi. <laughs> Hotel Imper, Imperium. Dosyć tego. Pół godzinki starczyło. Widzimy się w cieplejszych warunkach na podsumowaniu. A propos, ten parking latem jest płatny podobno.
Czas na podsumowanie tego odcinka. W sumie poszukiwań dużo nie było. Raczej sprawdzałem te miejsca. Jedyne co ładnego znalazłem to ten motocykl. <laughs> A poza tym nic. W każdym razie mam Webasto zrobione, gasbank, no i mam nowe akumulatory, które <clears throat> tak sprawdzając i pamiętając, jak poprzednie wskazania były, a teraz może dlatego, że są nowe i, i to lepiej, yy, lepsze wyniki są. Zobaczymy po kilku dniach, tygodniach czy miesiącach, jak się będą sprawować. W każdym razie teraz już nie mam takiego mocnego ładowania jak przedtem, że mogłem sto dwadzieścia amper walić w akumulatory. Teraz maksymalnie chyba pięćdziesiąt jest tylko, ale jak się jedzie, to i słońce to spoko. Solary swoje, yy, alternator swoje. Także jak na razie jestem bardzo zadowolony z tych rzeczy, które zostały zrobione. Tak jak już mówiłem, jadę już, yy, jutro będę już u brata, ale się spotkam z nim w poniedziałek i zdam mu te wszystkie akumulatory, trzy, trzy butle i jeszcze jedną rzecz. Odciążę auto jakieś yy, około sto pięćdziesiąt kilo będzie. No, także spoko. Będzie lżejszy, szybszy. No. I to by było tyle. Trochę mnie wzięła choroba. Yy, no, muszę trochę uważać. Yy, z tą pogodą, bo jest niby słoneczko świeci, ale ten wiatr swoje robi i się ubierać odpowiednio. Ale już coraz lepiej. Czosnek i, i cebulka pomaga. No i mam syropek na kaszel, takie pierdoły. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry. Lecimy dalej.